Ej, ty tam! Zawieź mnie do Reapera za... Zapłacę!
Zależy. Co ci jest?
Serio? Będziesz mi teraz zakładać kartę pacjenta?
Chcę mieć pewność, że to nie cyberpsychoza.
Nie! To jest zwykła... Zwykła awaria wszczepu. Zadowolona? Pomożesz mi?
Okej, niech będzie.
No to co tak sterczysz? A mówili, że satysfakcja gwarantowana.
Niech zgadnę. Mr. Stat, seria XCV19.
Tak? Skąd wiedziałaś?
No, znam się trochę na wszczepach, także tych lewych. To była wadliwa seria, producent wycofał wszczepy z rynku. No i sprzedał je na czarno. Jak pech, to pech.
A, jedź, jedź, jedź!
Spokojnie, zaraz przejdą.
Spokojnie! Spokojnie, ja tu mam pożar w gaciach, to chuj!
Spokojnie, robię co mogę.
Mojej dziewczynie, ale jej ta odpowiedź nie zadowoliła. Aaaa, ja pierdolę, kurwa!
Musisz się tak drzeć?
Wiesz, jaki to jest ból! Jakbym się jebał z elektryczną temperówką!
Cierp z godnością, podobno ból uszlachetni.
Bardzo kurwa zabawne! Słuchaj, dzięki, że się ze mnie nie śmiejesz, doceniam.
No, powiem ci, nie jest łatwo.
Pierdol się.
Okej, jesteśmy na...
Zapłacę, jak będzie po wszystkim. Czekaj na telefon.
Ale... Uff.
O, piecze, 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 piecze. O, piecze jak cholera.